Ale warun dzisiaj jest po prostu mega. Ale się sypie Pieter z siebie. Prujesz się, stary, prujesz się. Sypie się za tobą. No ładnie, o, i o to chodzi, piękna technika, cudnie. Zobaczcie, jak Pieter tam napierdziela, jak ścieklica. No pięknie, Pieterek. Taki lajcik na czerwonych traskach. Poszedł jak jancarz po zewnętrznej. A tam wariat następny, o. <laughs> Ale trajkowisko dzisiaj jest perfekcyjne. Perfekto! Machnij ręką, że mnie słyszysz, ale na prostym, nie na teraz. <laughs> Zobaczcie, jak Pioterek sobie dziduje. Ale mamy dzisiaj warun. Ale dzisiaj warun jest. O kurwa mać, po prostu. Przepraszam, nie będę przeklinał więcej. Ale czad. Uhuhu! Tak wygląda trajkowanie. Ale patrzcie, sami na stoku, nikogo, po prostu nikogo. Kurna mać, po prostu perfekcyjny dzień. Pieter, parę słów, jak było?
Czuję się jak puszczony ze smyczy, zarąbiście. Ale ten biały puch, który czuć na świeżo, jest najlepszy na świecie.
Nie? I ten śnieg jest taki trzymający, ale dający pewność i gwarancję jazdy, ale tak miękko, tak smooth, nie?
Tak. Właśnie taka aksamitna.
Kurde. Ja pierdzielę, super.